W ostatnim czasie jesteśmy świadkami zupełnie nowego sporu na polskiej scenie politycznej. PiS podjęło rękawicę rzuconą przez PSL i samo zadało ciosy. Obie partie mają podobny elektorat. Wiedzą to dobrze i Jarosław Kaczyński, i Janusz Piechociński. Trudno jednak nie odnieść wrażenia, że PiS jest w tym starciu Goliatem. PSL współrządzi od kilku lat, teoretycznie większa partia opozycyjna mogłaby go w takiej sytuacji zmiażdżyć. Wszak to partie władzy zawsze muszą się tłumaczyć. Jednak nie dość, że Piechocińskiemu udało się doprowadzić do momentu, w którym to opozycja się tłumaczy, to osiągnął jeszcze jeden sukces. W końcu zanim Dawid pokonał Goliata, musiał zostać przez olbrzyma w ogóle zauważony. Kto wie, czy dla PiS starcie z PSL nie jest takim pojedynkiem wysokiego ryzyka. W politycznej kłótni może zyskać tylko mniejszy rywal, który krzyczy na tyle głośno, że dostrzega go rywal większy.